Całe życie na Polesiu to w zasadzie kręciło się wokół prac na roli. <clears throat> Więc to była ciężka praca. No, uwarunkowania polityczne niestety nie pozwalały na jakieś no, wzbogacenie w technikę wielką pracy na roli rolników, z tego względu, że no, car narzucił cła na, na, na wyroby metalowe. W związku z tym musieli radzić sobie nasi rodzice, dziadkowie sami, wyrabiając, wyrabiając różne narzędzia, które zresztą można zobaczyć w naszym muzeum. No więc jest to wyjątkowo, była wyjątkowo ciężka praca. Ten skok technologiczny nastąpił dopiero po wojnie. Po przejęciu tutaj tych urządzeń i narzędzi, kosiarek, żniwiarek i tak dalej, czy młocarni. Wielkim osiągnięciem, jak którym się szczycił mój dziadek, był kupno kierata gdzieś tam pięć lat przed wojną, który zresztą później, jak się dowiedziałem od moich wujków, którzy tam zostali na wschodzie, służył jeszcze w kołchozie przez kilkadziesiąt lat. No ale y, tą wyjątkowo ciężką pracę właśnie, przed którą chylimy czoła, która zostaje nam w pamięci, którą, w której my byliśmy w swoim dzieciństwie wychowywani. Jak przypominam sobie, trzeba było pracować w polu, pomagać rodzicom od marca do pierwszych śniegów. Więc ten ogromny szacunek, który żywimy, chcemy w jakiś taki sposób przekazać następnym pokoleniom w formie właśnie tego święta, święta chleba.